Wystarczy?
Weź te piece!
Nie, za mało.
Jezus.
Metallowy to jego pokój, nie psuj mu.
Ale ja nie lubię.
Ale ja lubię piece.
Ale on chce piece.
No dobra, to miejsce dla pieca.
Będę przepalał wasze zwłoki.
Ej, no właśnie, on będzie nasze zwłoki przypalał.
To jest krematorium, tak?
Idę dorobić ci więcej, zaraz wracam.
Tak,
Chcesz więcej?
To ja też ci
krematorium.
A ja też chcę z piecami polatać.
postawię, to ja też ci postawię.
Mój kobel, szmato, ukradniesz, masz deda.
Ja mam piździec.
No to swojego, ale ze skrzynek kobel mój.
No nie, ze skrzynek kobel twój.
No dobra.
Ale... Tak. Ale pamiętaj, że twoje to też moje.
A pamiętaj, że ja mam większego siusiaka od ciebie.
Mhm.
Teraz mi drzewa chyba nie będą się mieściły.
Mawiaj sobie, mawaj, ma... Lele.
Lol.
Wmawiaj sobie, Kuba, że masz większego, lecz i tak masz mniejszego.
Ej, drzewa mi się nie mieszczą.
Chwała tobie, Kubuś.
Co za ludzie.
No nie, nie, no dajcie mi pić na serwer.
Nie damy ci, bo moje piece moje są.
Ty też nie wbiłeś jeszcze?
Razem z tym koblem.
No nie, bo ja był, wbiłem, pograłem dwie minuty, był reset, poszedłem sobie zrobić jeść i od tamtej pory nie wbiłem.
Ja od godziny wbiłem.
Dobra, Majak,
No ja wbiłem już godzinę.
Ja wbiłem, ja wbiłem w pięć minut, czy tam dwie minuty.
przygotuj się. Majak, jesteś na serwerze?
No, dawaj.
To już idę, czekaj, to robię.
Ja wbiłem godzinę.
Dorobię pieców.
Metalowy.
To jest mój tron, co?
Pieców.
Daj mnie do, daj mnie do, do kanału
Gówno, haha.
Daj biedotę na kanał.
mojego.
Nie dawaj, nie dawaj, nie dawaj, nie
Co mam zrobić?
Pieców.
reklamuj go.
Reklamuj mnie. Nie mam filmów, ale reklamujcie.
Nie.
Subujcie.
Nie.
Poznaję.
Spokojnie.
Pójdzie wszystko na unbany.
Dzisiaj będzie film na kanale, obiecuję wam.
Do czterysta pięćdziesiąt na czterysta pięćdziesiąt trzy, ja chcę wbić.
Idę, Majak, przyjacielu.
O co mnie bijesz?
Ej, metallowy, ej, wszystkie prawa zastrzeżone, yy, pirajty i tak dalej.
Majak w Herearyju. Trzcina jest popsuta, nie ma.
W moim krematorium.
Nie godzę się na przetworzenie moich, yy, mojego głosu
Okej.
Wypipkam
i tak
Ej, mało
cię.
dalej.
tych piecy tu masz. Jak mało.
Dobra, no to mnie będziesz pipkał cały czas i wypipkasz wszystkich wtedy i nikogo nie będziesz słyszał wtedy i będzie lipa.
Dobra, wypipkam cały film.
Majak.
<laughs> To będzie miał taki głęboki
Ej, ale drzewa mi nie chcą wyrastać.
Będzie cały wypipkany film.
Po co ci drzewa, biedna polska kur? Pieca ci wystarcza.
Bo jestem dendrofilem.
Okej.
Weź mi.
A brzuskę masz?
Ma.
Mam.
Biedak.
Biedek mam.
No nie, no ja aż normalnie idę okno otworzyć chyba.
Oszczędzam na nich. Ja je tylko na specjalne
Ja
Ja sobie chyba okno
okazje
też zaraz idę.
będę na...
biorę.
Ty, bo aż nie mogę, ty stary, no. Wbić nie można, ty, co to za serwery są jakieś, kurde, ty.
Uspokój się, uzależniony gówniarzu!
Od czego?
Z mniejszym siusiakiem ode mnie. Od tego!
A skąd wiesz, sprawdzałeś?
No bo się pokazywaliśmy.
A dobra.
Jabłko.
On dotykał, ale go kopał.
Dawaj, moje!
Ja wziąłem.
Sebo.
Jak ci tych piecy nie wystarczy, to powiedz.
Sebo ma jedenaście centymetrów. Chwalił się.
jedenaście i pół.
A chcesz?
Jak bardzo serwer.
I wbiłem! Jak? Wbiłem!
Co?
No nie, ja nie mogę, lol.
Cioty jesteście, trzeba mieć metody.
Kto wbił?
Rudy P.
T P L.
Idę ci zabić.
Rudy sto dwa.
Ale ty przed chwilą byłeś na serwie, debilu.
No co ty?
Maja, chcesz piece jeszcze?
Bo wiem, gdzie są piece. Chodź za mną.
Ale nie, ja ci tu muszę dokończyć pokój.
No kiedy ja wbiję?
Majek, jak u mnie, jak u mnie u Tediego to będziecie mieli przewalone.
Co?
Nie będziecie, stawiajcie, stawiajcie.
Do Tediego pokoju mam czekaj.
Do popa! Ej, do popa! On nie kopie obsydianu, kara będzie.
Majak, wystarczy, dobra?
No, dobra.
Nie wchodźcie do pokoju Majaka, bo to jego piece, złodzieje szmaty.
Ej, ale wejdź do tego!
Ej, ej, patrz, Emple, Kowen, patrz, Kowen, ho.
Do popa. Co?
To jest niewidzialny dyr.
Ej, ma, masz tego do...
Czyli to dobrze mi.
Widzisz? Niewidzialny dyr.
Metallowy zgapia!
Pochodnie!
Sebo! Sebo!
No.
Ej, chodź mu podłogę zrobimy.
Piece przyniosłem.
O, to chodź do tego, do tego. Do Majaka.
Do Majaka.
A gdzie on jest?
No nie wiem, koło WC Lota. A, ta podłoga.
Tam gdzie farma dyń.
Ty celota.
Ale Majak, że Majak? To ja jestem u Majaka. Majak jest pierwszy pokój, jaki istnieje.
Nie, e, to nie jest jego pokój, on ma pokój tam, gdzie farma dyń, tam są takie drzwi.
Idź do farmy dyń.
Ja wiem, gdzie to jest.
Sebo, idź do swojego pokoju.
Kurde.
Majak, ale wiesz co?
Ja mam dla ciebie niespodziankę.
Ale dobra, ale nie zapominaj, że to mój pomysł z tymi piecami, okej?
Dobra, ja mam lepszą.
Dzięki. Ale gdzie?
U ciebie.
Nie.
Gdzie Przemix ci robi chyba. U ciebie.
Okej, idę. Jej, niespodzianka dla mnie.
<laughs> Ja jedno zgubiłem.
Przyniosę ci sadzonkę, przyjacielu.
On tu ma coś ukrytego.
Ale pięknie, ja mam też sadzonkę, postaw dyrta. Jej, ale super. Przemek, podoba ci się?
Mam jeszcze trzydzieści osiem sadzonek.
Przemek? Przemek, podoba ci się? Nie? Mi się podoba. To ja idę ci pieców dorobić, czekaj Maja. Masz mało.
<laughs>
Ale metallowy pomaga, więc jest dobrze.
Tylko trzydzieści pięć sadzonek zostało.
Tak.
O nie, pali sadzonki! On jest przeciwko mnie.
Wucelot!
On mnie nie lubi.
Masz.
Ja szukam i was znaleźć nie mogę.
Proszę, Wucelot.
Zabija moje drzewa.
Jestem! Piece przyniosłem!
To idziemy! Z piecami.
Gdzie?
Tu, do góry. I tu. I w prawo.
Moje piękne sadzonki.
Jezu! A tu ja.
I w prawo. I tu są piece nasze.
<laughs>
<laughs> Ostro!
Ładnie?
Ostro!
Podoba ci się?
Ja mam tylko dwa staki.
Ja mam siedemnaście jeszcze.
Jeszcze sufit trzeba.
Jebać sadzonki. Co do jednego, rozwalcie mu sadzonki, byleby tu jak najwięcej było. Sadzonki się nie liczą.
Krematorium.
Jak to? Ej, nie da rady. Chcę piece piecyków.
Trzymasz shift i kładziesz, trzymasz shift i kładziesz.
Hardcore S K K F, gildia bez game moda Z W, bo i przesłał filmik.
Trzymasz shift i kładziesz, trzymasz shift i kładziesz.
No to czekaj, ja zrobię piece. No bo ściany w piecach to lipa.
Lol.
Ale to mój pomysł, pamiętajcie o tym. Bo ja jestem teraz sławny.
Pamiętamy.
Trzeba idę się sobie zapytać, czy też chce.
User left your channel.
Ej, sufit teraz muruj tymi piecami.
O,
Ej, niech ktoś przyjdzie do mojego pokoju, bo coś mi się zbugowało. A jak?
Nie mamy czasu.
User joined your channel.
Seba też
Ale no to jest
piece.
chce pokój w piecach.
ważne.
User was moved out of your channel.
Sebo, przyjdź szybko do naszego pokoju. Szybko! Zbugowało mi się coś.
Ej, Seba chce
User joined your channel.
Patrz!
pokój
Czemu się palisz?
Nie znika tak cały czas.
w piecach.
Czekaj, ja się muszę podsadzić, bo...
Seba chce pokój w piecach.
Lol. Jaka fajnie. Zepsuję ci to.
No weź, nie.
Idę po piece.
Okej.
No, kaj...
Jaka pułapka.
Czekaj, ja sobie muszę się podsadzić, żeby na drzewo wskoczyć.
Ej, gdzie wy jesteście?
Kładziemy piece w pokoju, Majaka.
Ty, ja wiem, co to będzie.
Ale gdzie?
Trzeba komin mu zrobić.
Nie, bo to piece, one się
A.
Weź, dedam!
piecują.
No, siemano!
Za uderzenie kogoś miało być ten, że można go zabić.
Zaniszczenie pokoju też.
Nie, to ja nie słyszałem nic o takiego.
Szczególnie czegoś takiego.
Co to ma być?
Nie było niszczenia
User was moved out of your channel.
Piece przyniosłem.
pokoju. To oni mi zniszczyli cały pokój.
Ba, ba, bardzo ładnie.
Przemik, o co chodzi?
Tak fajnie mi się zbugowała lawa. Była w powietrzu. Ta, takie, takie małe, no nie? Nie, nie, nie to takie, tylko jedna czwarta tego.
User joined your channel.
Tak się zbugowało, bo był, był śmietnik, a ten zepsuł.
Nie tu o takie, tylko takie o.
Jezu, jak to wygląda.
To moje piece.
Moje też.
Uważaj, Przemek.
Ale mój pomysł.
No twój, twój.
Dzięki. Jak będzie się pytała Hasa, to mój pomysł.
Ja, ja z was nie mogę, nie?
Ej, weź, uważaj, Przemik, bo lawę zrobi.
No zakopałeś mnie!
O Boże, jakiś koleś u mnie w domu! O Boże!
Ej,
O Boże! O Boże!
ja padam! Dwa serduszka!
To ja idę pieca przynieść, czekaj Przemek! Biegnę!
<laughs> Nie, ja z was nie mogę.
Na co pochodnie piece trzeba?
Ej, my tu mamy naprawiać sety.
Biegnę Przemek!
Mamy iść klepać, a wy się obijacie. Jakiś
Przemek, już jestem blisko!
Siema, siema.
Chuju cię piecem zapiecuję, no chodź kozaku.
<laughs>
Chodź tu, szmato. Masz piece, cwaniaku.
Kim ja gram?
No i co, taki kozak? Nie możesz wyjść teraz, nie? Hahaha. Chodź tu, kurwa.
Te prywatne?
W C L.
Śmieć, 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 śmieć.
Na, na liściach stawiaj, bo jest fajnie.
Jesteś śmieciem. Jesteś gównem.
Dzięki, jestem piecem.
Jesteś gównem, jesteś gównem. Jesteś, jesteś, jesteś gównem.
Jestem piecem. Hehe, dzięki.
Czego jesteś gównem? Bo jesteś gównem. Nie lubię cię.
Ale tu ciemno, ej panowie, za mało pieców.
Jesteś... Jesteś głupim gównem. Jesteś głupim gównem.
No nie, w nich trzeba napalić chyba.
Gównem. Jesteś.
Idę od was.
Jesteś gównem.
Metalowy!
Co?
Więcej pieców.
Mam jeszcze stack.
A mi się skończyło. To za...
Mi ostatni został. <gasps> Nie ma już. <laughs> Idę stąd, bo tu zła karma.
Majak, ty to widziałeś?
To się wyjść nie da.
No fajnie.
Wyjść się nie da.
Czemu?
No nie wiem, piece.
Aha. <laughs>
Da się wyjść. Czekaj, rozwalę to.
Tu, tu jest, ale tu jest wyjście? Ła, nie bij.
Oj, sorry, weź się odsuń.
Nie bij.
Przemek, pieca chcesz?
Gdzie tu jest wyjście? A tu, dobra.
O, w dół.
O, odsuń się, bo nie widzę.
Ostra. Ja też nie widzę.
A o której idziemy na ludzi?
Jak ci jajka obrosną.
No.
Mam owłosione, chcesz je wylizać? Chcesz je wylizać?
Tak ci głupio, że musiałeś mnie wyzywać. <laughs> Ale cienki z ciebie diser.
Chcesz je wylizać?
Uhuhu.
Jebie.
Ej, bo zawołam kulę.
Zostaw mi, pe, pe, mi pedobira.
Dobra, zawołam kulę, sami tylko chcieliście.
Kula...
Zdysuję was. Bo mu fryzjer obciął rzęsy.
Kula nie ma pieniędzy na grzebień i nie może.
Sorry, brwi. Ej, żeś dojebał jak łys ten, łysy kula oka.
Łysy, łysy okant kuli warkoczem.
Włosem. Nie. Łys.
Łysoka tchuja, rozumiem cię.
Tak.
Boże, jak to wygląda.
Bardzo piedek wie. Oh. Sorry.
Kuba, nic ci nie będzie, opiecowałem cię jakby co.
<laughs>
Więc się nie martw, że cię ktoś zabije. Jesteś opiecowany. Mój przyjaciel największy.
<laughs> Ale z enchanting table.
No tak, tak, żebyś ciągle
Ej, kto
A chcesz
enchantował.
postawił tu...
wiaderko?
Jezu.
<laughs> Pojebało ci się na bani.
Ej, nie psujcie mi farmy.
Idziemy po wodę. Rudy, po wodę.
No, chodź, idziemy powoli.
Tylko po kolei, bo tu się żeby nie zepsuło się, nie? Czekaj, musi się, wiesz, ustawić.
No, dawaj.
Ja najpierw, ty później.
Bęk, bęk.
No ja najpierw!
Teraz ty.
Ty. Teraz ja. Teraz ty.
Teraz ja.
Buddy left your channel.
Teraz ja.
Ja.
Ja. Zrąbałem. Nie, dobrze. Ja.
Czekaj, staka muszę zmienić.